Wśród pagórkowatego krajobrazu Mazur, na skraju Puszczy Boreckiej odnajdziemy Ekomuzeum Trzy Dęby, które znajduje się w miejscowości Lisy, leżącej w gminie Banie Mazurskie. Krajobraz otaczający wieś cechuje się urozmaiconą rzeźbą terenu, licznymi wzniesieniami i bogactwem przyrodniczym pobliskiej puszczy, która należy do najcenniejszych i najdzikszych miejsc na Mazurach. Na terenie puszczy rośnie około trzystu gatunków roślin, w tym trzydzieści osiem chronionych. Zamieszkują ją między innymi jelenie, sarny, łosie, wilki i rysie. Atrakcją puszczy jest stado około sześćdziesięciu dzikich żubrów żyjących na wolności oraz sto czterdzieści gatunków ptaków. Ekomuzeum Trzy Dęby to liczne budynki będące klasycznym przykładem architektury mazurskiej, czerwona cegła i dachówki, spadziste dachy i detale architektoniczne czynią z Lis jedną z najlepiej zachowanych wsi na Mazurach. Wieś Lisy zamieszkują Polacy i Ukraińcy, którzy trafili tu wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Wszyscy zgodnie pielęgnują swoje tradycje, obrzędy i kulinaria. W Ekomuzeum można spróbować lokalnych specjałów. Zapraszamy na pierogi, chachanki, ser, masło i twarogi wiejskie, krokiety, babkę ziemniaczaną, placki oraz ciasta domowe. Mieszkańcy odtwarzają też dawne prace gospodarskie i rękodzielnicze. Chętni mogą nauczyć się plecenia wiklinowych koszy, wykonywania ozdób i zabawek z siana, przędzenia wełny, ręcznego wyrobu biżuterii, lalek z gałganka, wykonywania drewnianych łyżek. Młodzież z Ekomuzeum Trzy Dęby szuka i zbiera od mieszkańców stare przedmioty, aby przygotować wystawy i pokazać je osobom odwiedzającym Ekomuzeum. Zainteresowani mogą zobaczyć pokaz kowalstwa, tradycyjnych metod obróbki drewna czy młócenia zboża cypami i pozyskiwania ziarna.
Odwiedzający Ekomuzeum Trzy Dęby mogą przejechać się drabiniastym wozem lub bryczką. Do dawnych prac w polu oraz do polskich i ukraińskich zwyczajów rozpoczynania żniw nawiązuje inscenizacja Zażynki w Lisach, która odbywa się w drugą niedzielę sierpnia. Inscenizacja żniwna odtwarzana jest przez mieszkańców Lis z udziałem polskich i ukraińskich zespołów ludowych. Podczas spotkania można poczuć i popróbować jedzenia regionalnego, dawnych prac polowych, rzemiosła, dawnych zabaw dla dzieci i dorosłych. Przybyłych na inscenizację żniwną witają rolnicy w białych strojach, ludowe pieśni, stare maszyny i narzędzia. Całość kończy się nocnymi tańcami przy ognisku.
Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być, z kolegami wódkę pić.
Ekomuzeum Trzy Dęby należy do sieci współpracy Ekomuzea Mazur.
Dobrze jest kawalerem być, dobrze jest, dobrze jest kawalerem być, z kolegami wódkę pić.